Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale. W szybkich informacjach. No słuchajcie, znowu zaskoczyli i dali tym razem dostawę darmowych rzeczy, czyli w najlepszej polskiej cenie. I jak tutaj możemy sobie zerknąć? Rozegraj scenariusz, mamy nowy, fanatyk żab. Z ciekawostką, że żaby nie mogą jeść z otwartymi oczami. Okej, dobrze wiedzieć. Spoko, czyli się nie spojrzy żabie w oczy, jak będzie próbowała człowieka skonsumować. A to musiałaby być w sumie bardzo, bardzo duża żaba albo bardzo wytrwała. No w każdym razie wymagania. Jeden młody dorosły lub starszy. Możliwe wyniki. Wykonaj wszystkie zadania i znajdź kumkających przyjaciół. Motyw kolekcji i stopień trudności średni. Szkoda, że nie można zagrać na przykład nastolatkiem. To by było miłe, jakby też pomyśleli o trochę młodszych simach. No ale, czas ograniczony do 24 maja. No to słuchajcie, już wiem, co będziemy jutro robić, moi drodzy. Będziemy pewnie szukać żab. No nic, no zobaczmy, co jeszcze nam dali. To tak, dostaliśmy jeszcze, słuchajcie, podkoszulek. Przeuroczy, słuchajcie, podkoszulek i dla dziewczynki, i dla chłopczyka, więc i samiec, i samiczka mają dodatkowy ciuszek w podstawce. Fajnie, w ciekawych kolorach. Fajnie, że jest tekstura. No, powiem Wam, że Genowefa, czyli nasza randomowa simka, która została stworzona specjalnie na potrzeby pokazania tego t-shirciku. Bardziej sobie taki tank, top tank, czy jak to tam się nazywa. W każdym razie fajna szmateczka, bardzo ładnie. Będę nadużywała, czy jako piżamka, czy właśnie na ciepłą pogodę, bo powiem Wam, że te niektóre na ciepłą pogodę są takie trochę, no trochę słabe. A nie oszukujmy się, co dostaniemy za każdym razem jako darmowe, no to <laughs> powinniśmy się tylko cieszyć. Słuchajcie, tym razem też nie pominęli budowlańców. Tak, budowlańców. Dostaliśmy nowego kwiatka, bardzo uroczego nowego kwiatka. Otóż taki pan kaktusik z kwiatkiem. Powiem Wam, że jest śliczny i naprawdę bardzo fajnie, że dodali kaktus, bo no, mieliśmy takiego sztucznego, który robi się we włóczkowych historiach, albo tego dżentelmena. No i tak trochę szkoda było, że no, tą grupę roślinek jakby pomijali. No owszem, w budowie też mamy różne kaktusiki i takie bardziej ciepłolubne roślinki, no ale to nie to samo, co taki kaktusik w doniczce idealny, żeby postawić na półce. Moim zdaniem bardzo fajnie, tym bardziej, że jest darmowe. No poza właśnie t-shirtem, scenariuszem, kwiatkiem, dostaliśmy jeszcze jedno. Dwa nowe arabskie dania. Słuchajcie, dla mnie super. A dlaczego? Bo darmowe. No i takim optymistycznym akcentem dzisiaj kończę. Żegnam Was, słyszymy się jutro. Oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania, bo nam jest bardzo miło z samcem, jak Was tutaj przybywa. No i jak po prostu, no, dzielicie się swoimi przemyśleniami. No to co? Buziaki. Pa, pa!